Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w PEPCO. Nowe doniczki po 12 zł. Bardzo ładnie się prezentują. Tutaj mamy taką doniczkę ze słoneczkiem. Cena 15 zł. I tutaj mamy również doniczkę za 15 zł. Też bardzo fajna. Taka ala koszyk. I tutaj znalazłam coś fajnego, ale wiecie co? Takie koszyki to chyba już były właśnie w tym sklepie. Coś kojarzę. Może te same, może bardzo podobne. 20 zł. I tutaj mamy za 10 i za 12 zł. Takie pojemniki w różnych kolorach. Tutaj mamy kolor beżowy. Jest i róż, szary i czarny. Nowością są również takie kwiatki po 15 zł, raczej roślinki, w dość ciekawych doniczkach. Chociaż powiem Wam, że takie doniczki to tak naprawdę można samemu bez problemu zrobić samemu w domu. Ale fajnie to wygląda, naprawdę. Nawet pomysł na jakieś wieczory samotne, czy nawet z dziećmi. Podoba mi się. I tutaj mamy na żółte za 40 zł w kolorze różowym. Są dostępne, z tego co pamiętam, jeszcze w kolorze szarym. I koce, ten bardzo ładny, za 40 zł. I tutaj jeszcze mamy pod nim za 40 zł taki beżowy. Popielniczki 8 zł. Powiem Wam, że wcześniej nie widziałam tutaj takich rzeczy. I świeczki dostępne w trzech kolorach. Cena 10 zł za sztukę.
I nowością są również takie ogromne kubki. Cena 15 zł za taki kubek. Już taki wzór bardziej jesienny. Tak jakoś mi się skojarzyło z grzybem, nie wiem. Tutaj jeszcze mam jeden kolor, jeden wzór. Naprawdę ogromne są te kubki i ten też również 15. I kolejna nowość, tym razem taki mniejszy kubeczek za 12 zł. I tutaj mamy za 5 zł. Nowością są również takie świeczki w kolorowym szkle. Cena tych świeczek to 17 zł. Tutaj jeszcze mamy taki kolorek. I coś nowego, to jest chyba taka buteleczka na oliwę. I tutaj jak widzicie w środku jest kiść winogrona. Cena 20 zł. Tacka na pizzę 15 zł. Z takimi dziurkami, jak widzicie tam pod spodem. No myślę, że fajna cena. I tutaj mamy też coś nowego za 12 zł. Taki pojemnik z dozownikiem i miejscem na gąbeczkę plus gąbeczka w komplecie. Jest to zestaw kuchenny, bardzo ładnie się prezentuje. Zaraz Wam oczywiście pokażę inne nowości. Tutaj mamy za 10 zł taki pojemnik również z dozownikiem i pojemniczki na przykład na szczotkę. Tutaj jeszcze mamy pojemnik na mydełko. Już Wam pokazuję cenę, ile kosztują. Tutaj mamy 10 zł. Taki zestaw a la kamienny. I tutaj mamy jeszcze pojemniczek na mydło.
I nowość, od razu zwróciłam na te pojemniki uwagę. Tutaj mamy kubeczek za 10 zł i pojemnik na mydło 12 zł. Śliczne. I to mi się naprawdę spodobało. 12 zł. Jakby tylko był biały zestaw, to nawet bym się nie zastanawiała. Piękny jest po prostu. I tutaj mamy jeszcze za 15 zł taki pojemnik na pastę, na szczoteczki. Miski 10 zł. Oczywiście plastikowe. Przepiękna firanka, od razu mi się spodobała. Szkoda, że są teraz pakowane po dwie sztuki, bo u mnie akurat potrzebna jest liczba nieparzysta, a tutaj niestety szkoda, bo prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Tutaj mamy jeszcze z takimi pomponami i tutaj w takie pasy w kolorze szarym za 80 zł. I tutaj mamy nowość za 60 zł. Bardzo ładne zasłony w taką ala krateczkę, coś takiego. Skojarzyło mi się z planszą do szachów. I tutaj mamy zasłonę w kolorze różowym, 80 zł.
I poszewka pasująca akurat do tych zasłon. Tutaj akurat mamy tylko w takim kolorze, ale możliwe, że będą jeszcze w takim kolorze jak zasłony. 12 zł. Tutaj jeszcze mamy takie poszeweczki w różnych kolorach. Jest i róż, jest i niebieska. Taka szara za 12 zł. Też bardzo fajnie wygląda. Ta 15. Tutaj mamy za 20 zł w kolorze różowym. 15 zł, taka w kolorze zielonym. Jestem już na dziale z ubraniami. Tutaj zobaczymy sobie, jakie są piżamki dostępne. Taka koszula nocna za 20 zł. I tutaj obok mamy w kolorze różowym. Bardzo ładny kolor, 20 zł również. 25. Koszula, taki mocniejszy kolor z krótkim rękawkiem. 20 zł. To jest taki mocny granat. Wy chyba będziecie widzieć kolor czarny. Ta bardzo mi się spodobała. 25 zł w kolorze różowym. Takie drobniutkie kwiatuszki. Oczywiście styl romantyczny. Bardzo mi się spodobała. 30 zł. 25 zł. I tutaj jeszcze mamy taką koszulę nocną. Bardzo ładny kolor. Już Wam za chwileczkę powiem, jaka cena. 30 zł. I na dziale męskim pojawiło się kilka fajnych koszulek, w tym taka z motywem bajkowym, cena 30 zł. Powiem Wam, że od razu mi się spodobała. Zauważyłam ją tak naprawdę z oddali, jak ktoś lubi oczywiście takie koszulki. Tutaj też mamy coś takiego i cena tej koszulki 30 zł. Szczerze Wam powiem, że nie znam tej bajki, chociaż kojarzę, coś mi na pewno gdzieś tam mignęło. Tutaj mamy za 20 zł w kolorze żółtym z granatowym napisem. I tutaj już dział damski. Taka sukieneczka. Tył prosty. Bardzo fajna, taka lekka akurat na teraz. 30 zł, bluzeczka z długim rękawem, z takimi koralikami, perełkami u góry. Też bardzo fajnie wygląda. I tutaj zauważyłam jeszcze, coś mnie zainteresowało. Spodnie, ale zobaczcie, jakie fajne, niebieskie, lekkie, również na teraz. Takie troszeczkę szerokie. No fajne, powiem Wam, że podobają mi się i zobaczymy sobie za chwileczkę, ile kosztują te spodnie. No super. 50 zł. 20 zł koszulka z krótkim rękawkiem. I tutaj mi się spodobały świetne spodnie, ale zobaczcie, no są po prostu mega, takie przecierane i wcale niedrogie. Powiem Wam, że jak za takie spodnie, no super. Szkoda tylko, że rurki, bo nie lubię. Jakby tylko miały proste nogawki, to na pewno bym się zdecydowała. I tylko 50 zł.
It's not a game, it's a rich thing.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapeczki bądź komentarza, albo i tego, i tego. I my się, kochani, widzimy oczywiście w kolejnym filmie. Może w vlogu. Spróbuję wrzucić vloga. Mam nadzieję, że to mi się uda. Przynajmniej w tym tygodniu, tak. W każdym razie, kochani, żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Pa!